Witam w prezentacji i montażu 29 numeru DeLoreana z powrotu do przyszłości od Deagostini. W tym numerze otrzymujemy płytę podwozia, płytę centralną i śrubki.
W tym numerze do modelu została przymocowana płyta podwozia i płyta centralna. Po montażu części z 29 numerów mamy zmontowane tylną część ze zderzakiem, światłami, tablicą, lewy przedni błotnik, ramę nośną z płytą podwozia, przednią i dolną płytą, chłodnicą, przednim i tylnym zawieszeniem, czteroma kołami, łożem silnika z silnikiem i tłumikiem i Mr. Fusion. Numer 29. Na drugiej i trzeciej stronie mamy logo kolekcji, spis treści, zdjęcie modelu, informacje od wydawcy, drugie zdjęcie modelu i spis części. Mamy instrukcję montażu podwozia i pokazany model zamontowany płytą podwozia. Hit lata. Powrót do box office. Jak Powrót do przyszłości stał się najpopularniejszym filmem w Stanach Zjednoczonych. Silna konkurencja. Mamy zdjęcie informacji, że film Clint'a Eastwooda, Niesamowity jeździec, był głównym rywalem Powrotu do przyszłości w tym sezonie. Co ciekawe, plakaty do obu filmów stworzył jeden artysta, Drew Struzan. Byłem bardzo zadowolony, że DeLorean został uwieczniony w filmie. John DeLorean. Super gwiazdy. Mamy zdjęcie Michaela J. Foxa i Christophera Lloyda, którzy byli dobrze znani jeszcze przed Powrotem do przyszłości, ale dopiero jako Marty i Doc Brown stali się ikonami kina. Kluczowa scena. Lekcja marketingu, której się nauczyłem, powiedział Robert Zemeckis, polegała na tym, że powinienem trzymać się od niego z daleka. Mówił o kampanii telewizyjnej Powrotu do przyszłości, która została przygotowana przez dział reklamy Universal. Ku jego zaskoczeniu skoncentrowała się nie na istocie fabuły, ale na niepokoju Martiego, gdy młody Lorraine robiła do niego podchody. Chcesz mi powiedzieć, że moja matka ma na mnie ochotę? W reklamach niemal pominięto całą otoczkę Science fiction, spece od marketingu wiedzieli z doświadczenia, że młody widz będzie bardziej zainteresowany barwną postacią niż efektami specjalnymi. I dlatego wyeksponowali konieczne zakłopotanie Michaela J. Foxa. Zemeckis zdał sobie sprawę, że jako autor nie miał odpowiedniego dystansu do kluczowej sceny. Kinowa alchemia działa, gdy film inspiruje reklamę, wyjaśnił. I był ktoś w dziale marketingu, który był na tyle bystry, by powiedzieć, to jest to, co ludzie będą chcieli zobaczyć. DeLorean. Mamy zdjęcie John DeLorean, twórcy oryginalnego samochodu, który stał się wehikułem czasu, ponoć zakochał się w Powrocie do przyszłości. Nie podpisaliśmy umowy na sequele, musieli negocjować z nami od nowa. Lea Thompson. Rozchwytywany. Mamy zdjęcie i informację, że po występie w Powrocie do przyszłości Michael J. Fox był namawiany do innych ról filmowych, ale pozostał wierny swojej codziennej pracy. W sitcomie NBC Family Ties. Thomas F. Wilson. Przeciwieństwo filmowego Biffa. Zagrał przekonywująco łobuza w Powrocie do przyszłości, ale poza planem filmowym Tom Wilson jest uosobnieniem łagodności. Tom i Biff. Po lewej Thomas Wilson jako kapitan Woods w filmie Gorący Towar 2013, Sandrą Bullock powyżej jako Biff. Miłość jest ważniejsza niż dobra materialne. Tom Wilson. Ciekawostki. Specjalista od ról drugoplanowych. Tom Wilson zagrał gangstera Tomiego Zuko w serialu Batman i detektywa Matta Bluestone'a Gargoyles w serialu komediowym NBC Luzaki i Kujony 1999-2000. Wcielił się w postać szkolnego trenera, pojawił się też w Doktorze House'ie 2007 i Gościach 2008. W 2013 roku zagrał ojca niedoszłej gwiazdy w Zachtonę będzie sławny i na dużym ekranie w Gorącym towarze z Sandrą Bullock. Wilson jest ceniony jako aktor dubbingowy. Mamy informację, co w następnym numerze, czyli rury. Na ostatniej stronie mamy logo kolekcji. Osoby posiadające prenumeratę z 10. przesyłką zawierającą od 29 do 33 numeru otrzymały drugi segregator. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.